Spacerujesz po tętniących życiem ulicach starożytnego Rzymu. Marmurowe kolumny lśnią w śródziemnomorskim słońcu, a zapach oliwy i chleba unosi się z pobliskich sklepów. Obywatele w nieskazitelnych togach dyskutują o polityce i filozofii, podczas gdy kupcy wykrzykują swoje towary na forum. To kolebka cywilizacji, miejsce narodzin prawa i porządku, imperium, które dało nam koncepcję sprawiedliwości, wciąż wpływające na nasz świat. Ale jeśli przyjrzysz się bliżej, jeśli spojrzysz poza wspaniałe fasady i złote posągi, zobaczysz coś, co przyprawi cię o mdłości. W cieniu tych samych marmurowych kolumn ludzie są kupowani i sprzedawani jak bydło. Kobiety i dziewczęta są ciągnięte przez targi niewolników, ich ciała oglądane jak zwierzęta hodowlane, a ich przyszłość decydowana przez mężczyzn, którzy postrzegają je jedynie jako żywą własność. To nie były odosobnione incydenty czy kulturowe nieporozumienia. To były legalne praktyki, normy społeczne i systemy ekonomiczne, które zamieniały połowę populacji w przedmioty dla przyjemności i zysku ich panów. Zanim przejdziemy dalej, jeśli interesują Cię mroczne prawdy historii, które podręczniki często przemilczają, rozważ subskrypcję i napisz w komentarzach, skąd oglądasz. Zacznijmy od być może najbardziej przerażającego aspektu niewolnictwa kobiet w starożytnym Rzymie. Całkowity brak podmiotowości prawnej. Zgodnie z prawem rzymskim niewolnice nie miały żadnych praw. Nie były uważane za osoby w oczach systemu prawnego. Były własnością klasyfikowaną w dokumentach prawnych obok bydła, mebli i narzędzi rolniczych. To nie był jakiś abstrakcyjny koncept prawny, miał druzgocące konsekwencje w rzeczywistości. Gdy rzymski mężczyzna dopuszczał się przemocy seksualnej wobec niewolnicy, nie mógł być ścigany za gwałt, ponieważ nie można zgwałcić własności. Jedyną drogą prawną było, gdy ktoś uszkodził niewolnika należącego do innej osoby. Wtedy właściciel mógł pozwać o odszkodowanie za zniszczenie mienia zgodnie z Lex Aquilia. Zastanów się nad tym przez chwilę. Seksualne wykorzystanie kobiety było traktowane dokładnie tak, jak gdyby ktoś porysował twój rydwan lub stłukł wazon. Implikacje były porażające. Rzymskie teksty prawne rzeczowo omawiają, jak pan mógł wykorzystywać seksualnie swoje niewolnice bez żadnych konsekwencji prawnych. Filozof Artemidoros, piszący około sto sześćdziesiątego roku Noe, opisywał sny o stosunkach z własnymi niewolnicami jako pozytywne omeny, ponieważ niewolnicy byli własnością, a czerpanie przyjemności z posiadanych rzeczy uznawano za dobrą wróżbę. Ale system sięgał jeszcze głębiej niż osobiste wykorzystywanie. Rzymscy panowie regularnie zmuszali swoje niewolnice do prostytucji, czerpiąc zyski z ich seksualnego wykorzystywania na skalę przemysłową. Dowody archeologiczne z Pompejów pokazują graffiti reklamujące niewolnice oferujące usługi seksualne, traktujące handel ludźmi tak swobodnie, jak dziś ogłaszamy wyprzedaż garażową. Podatność niewolnic na wykorzystywanie sięgała każdego aspektu ich egzystencji.
Rzymskie domy nie miały oddzielnych pomieszczeń do spania dla niewolników. Niewolnicy kuchenni spali tam, gdzie pracowali. Niewolnicy stajenni spali obok zwierząt, którymi się opiekowali, a służący osobiści musieli spać w sypialniach swoich panów lub przed ich drzwiami. To rozwiązanie pozostawiało kobiety całkowicie bezbronne wobec nocnych napaści, bez możliwości ucieczki czy zachowania prywatności. Malowidła ścienne z Pompejów ukazują, jak swobodnie Rzymianie traktowali swoich niewolników w intymnych sytuacjach. Freski przedstawiają zniewolonych służących stojących wokół z ręcznikami i lampami, podczas gdy ich panowie uprawiali seks, traktowani jak żywe meble, a nie jak ludzie posiadający godność czy uczucia. Rzymianie nie pozwoliliby sobie na takie publiczne zachowania wobec wolnych obywateli, ale niewolnicy byli postrzegani jako przedmioty domowe, niczym różne od noszonych przez nich lamp. System prawny utrwalał to odczłowieczenie poprzez praktyki, które przerażałyby współczesnych. Prawo rzymskie stanowiło, że zeznania niewolnika w sądzie można było uznać tylko wtedy, gdy zostały wymuszone torturami. To rozumowanie było groteskowo błędne. Niewolników uznawano za zbyt nieuczciwych, by dobrowolnie mówić prawdę, ale ból miał ich do tego zmusić. Rzymianie oczywiście rozumieli, że zeznania wymuszone torturami są niewiarygodne, ale i tak kontynuowali tę praktykę. Niewolnice spotykały kary zaprojektowane tak, by były równie psychicznie niszczące, jak fizycznie brutalne. Za drobne przewinienia mogły być bite kijami lub chłostane skórzanymi batami, ale za poważniejsze wykroczenia ich oprawcy dodawali do batów metalowe ćwieki, fragmenty kości lub ołowiane ciężarki, by zwiększyć obrażenia. Celem nie była tylko kara. Było to całkowite zniszczenie ludzkiego ducha. Uciekinierki spotykały szczególnie okrutne konsekwencje. Wypalano im na czole rozgrzanym żelazem znaki, naznaczając je na zawsze jako zbiegłych niewolników. Te piętna służyły jako dożywotnia reklama ich próby zdobycia wolności, zapewniając, że nigdy nie zdołają wtopić się w społeczeństwo wolnych ludzi, nawet jeśli uciekłyby ponownie. Niektóre były zmuszane do noszenia drewnianych obroży na szyi, niczym psie identyfikatory, oznaczające je jako własność i reklamujące nagrody za ich odnalezienie. Prawa o zbiorowej odpowiedzialności ukazują prawdziwy zakres rzymskiego okrucieństwa wobec zniewolonych kobiet. Gdy pan został zamordowany przez jednego ze swoich niewolników, prawo rzymskie wymagało, by wszyscy niewolnicy w gospodarstwie zostali straceni, niezależnie od ich udziału w zbrodni. W sześćdziesiątym pierwszym roku Noketę, gdy senator Lucjusz Pedaniusz Secundus został zabity przez jednego ze swoich niewolników, cesarz Neron podtrzymał prawo nakazujące stracenie wszystkich czterystu niewolników z domu, w tym kobiet, dzieci i starszych służących, którzy nie mieli związku z morderstwem. To prawo stworzyło klimat terroru, w którym niewolnice żyły w ciągłym strachu nie tylko przed własnymi czynami, ale też przed tym, co mogliby zrobić ich współtowarzysze.
Kuchenna służąca mogła zostać ukrzyżowana z powodu przestępstwa popełnionego przez niewolnika z pola, o którym nie miała pojęcia. Psychologiczna tortura tego systemu była równie przemyślana jak jakakolwiek kara fizyczna. Ale być może najbardziej podstępnym aspektem niewolnictwa kobiet w Rzymie było to, jak wypaczało samo pojęcie rodziny i macierzyństwa. Niewolnice nie mogły legalnie wyjść za mąż nawet za innych niewolników. Wszelkie związki, które tworzyły, nazywano contubernium, terminem oznaczającym dosłownie dzielenie namiotu, podkreślającym tymczasowy i prawnie bez znaczenia charakter relacji między niewolnikami. Gdy niewolnice zachodziły w ciążę, ich dzieci automatycznie stawały się własnością pana. Matki te nie miały żadnych praw rodzicielskich. Ich niemowlęta mogły być w każdej chwili sprzedane, podarowane lub zabite na kaprys właściciela. Rzymscy pisarze rolniczy zalecali traktowanie ciężarnych niewolnic jak zwierząt hodowlanych, kalkulując wartość ekonomiczną ich potomstwa względem kosztów utrzymania matek. Reprodukcyjna eksploatacja niewolnic była systematyczna i wyrachowana. Panowie często ograniczali niewolników płci męskiej do związków wyłącznie z kobietami, które również posiadali, zapewniając, że ewentualne dzieci powiększą ich majątek, zamiast przynosić korzyść konkurentom. Młode kobiety w wieku rozrodczym bywały czasem wyzwalane specjalnie po to, by mogły rodzić prawowite dzieci, które byłyby obywatelami Rzymu. Ale ta łaska była zarezerwowana dla znikomej części niewolnic i następowała dopiero po wykorzystaniu ich najbardziej płodnych lat. Średni odnotowany wiek śmierci niewolników miejskich w Rzymie wynosił siedemnaście i pół roku. W przypadku kobiet był nieco wyższy, siedemnaście przecinek dziewięć, ale ta niewielka różnica trudno może uchodzić za akt łaski. Te liczby odzwierciedlają brutalną rzeczywistość, w której większość niewolnic umierało przed dwudziestym rokiem życia. Ich życie pochłaniał system, który postrzegał je jako zasoby do wyrzucenia. Dowody archeologiczne z całego świata rzymskiego potwierdzają te przerażające statystyki. Cmentarze niewolników noszą ślady niedożywienia, przepracowania i gwałtownych śmierci. Wiele żeńskich szkieletów wykazuje oznaki powtarzających się urazów, zgodnych z regularnym biciem i gwałtami. Fizyczne szczątki opowiadają historię życia w ciągłym bólu i strachu. Ciała złamane przez społeczeństwo, które odmawiało uznania ich człowieczeństwa. Rzymskie praktyki religijne instytucjonalizowały przemoc wobec niewolnic w sposób ujawniający głębokie kulturowe przyzwolenie na ich maltretowanie.
Podczas corocznego święta Matronalia poświęconego macierzyństwu i porodom, niewolnice nie tylko były wykluczane z uczestnictwa, ale rytualnie bite i wypędzane z ceremonii. Wolne kobiety fizycznie atakowały niewolnice jako część swoich praktyk religijnych, przekształcając okrucieństwo w święty rytuał. To religijne wykluczenie było szczególnie okrutne, ponieważ odmawiało niewolnicom udziału w ceremoniach związanych z tymi samymi doświadczeniami, które definiowały ich eksploatację, ciążą, porodem i macierzyństwem. Były bite i wypędzane z festiwali celebrujących funkcje biologiczne, z których ich panowie czerpali zyski, nadając ich fizycznej i psychicznej przemocy wymiar duchowy. Dowody tych praktyk pochodzą od rzymskich pisarzy, którzy dokumentowali je bez wstydu ani przeprosin. Prowadzili szczegółowe zapisy cen niewolników, metod karania i technik eksploatacji z taką samą biurokratyczną efektywnością, z jaką podchodzili do opodatkowania i planowania wojskowego. Nie były to sekrety ukrywane przed historią. Były to standardowe procedury cywilizacji, która budowała swój dobrobyt na ludzkim cierpieniu. Wyrafinowanie rzymskiego okrucieństwa sięgało daleko poza proste fizyczne znęcanie się, obejmując wojnę psychiczną mającą na celu całkowite złamanie ludzkiego ducha. Panowie opracowali złożone systemy upokorzeń, atakujące każdy aspekt tożsamości i godności niewolnicy. Zrozumieli, że kontrola nad umysłem jest skuteczniejsza niż kontrola nad ciałem. Niewolnice były zmuszane do uczestniczenia we własnej degradacji poprzez praktyki, które przyprawiłyby współczesnych psychologów o dreszcze. Podczas przyjęć obiadowych niewolnice musiały podawać jedzenie i wino, będąc całkowicie nagimi. Ich ciała były eksponowane dla rozrywki gości, którzy traktowali je jak żywe rzeźby. Musiały zachowywać doskonały spokój, gdy były dotykane, obmacywane i zaczepiane przez pijanych arystokratów, którzy nie widzieli nic złego w traktowaniu ludzi jak dekoracji przyjęciowych. Upokorzenia podczas kolacji sięgały głębiej niż sama nagość. Bogaci Rzymianie wymyślali gry, w których niewolnice były zmuszane do rywalizacji o resztki jedzenia lub drobne nagrody poprzez coraz bardziej upokarzające czynności. Mogły być zmuszone do czołgania się na rękach i kolanach, szczekania jak psy lub wykonywania aktów seksualnych między sobą, podczas gdy goście obstawiali ich występ. Zwycięzcy otrzymywali nieco lepsze traktowanie przez kilka dni, tworząc system, w którym przetrwanie zależało od gotowości do porzucenia wszelkiej ludzkiej godności. Te rozrywki nie były okazjonalnymi okrucieństwami stosowanymi przez szczególnie sadystycznych panów.
Były to standardowe praktyki społeczne, udokumentowane w listach między arystokratycznymi rodzinami, które wymieniały się poradami na temat najbardziej zabawnych sposobów upokarzania swojej ludzkiej własności. Pliniusz Młodszy pisał swobodnie do przyjaciół o przyjęciach, na których rozrywki z udziałem niewolników były tak kreatywne, że goście opowiadali o nich przez tygodnie. Rzymianie opracowali hierarchię znęcania się nad niewolnikami, która ujawnia ich metodyczne podejście do niszczenia człowieka. Nowo schwytane kobiety spotykało najbardziej brutalne traktowanie, mające na celu całkowite złamanie ich ducha, zanim zdążyły przystosować się do nowych warunków. Często były gwałcone grupowo przez męskich niewolników, podczas gdy ich właściciele się temu przyglądali. Praktyka ta służyła wielu celom. Niszczyła poczucie własnej wartości nowo przywiezionych niewolnic, dostarczała rozrywki właścicielom i wzmacniała całkowitą bezsilność wszystkich zniewolonych ludzi. Po złamaniu przez te początkowe ataki, niewolnice wchodziły w system, w którym ich traktowanie zależało całkowicie od ich zdolności do zadowalania właścicieli w dowolny, wymagany sposób. Te, które stawiały opór lub okazywały oznaki zachowania człowieczeństwa, spotykały się z coraz bardziej wymyślnymi karami. Rzymskie gospodarstwa wyposażały się w specjalne komnaty tortur, gdzie niewolnice mogły być poddawane długotrwałemu znęcaniu się bez ryzyka zbyt szybkiego zabicia cennej własności. Metody tortur ujawniają wyrafinowaną wiedzę o ludzkiej psychologii, wykorzystaną do najbardziej złowieszczych celów. Zamiast po prostu bić niewolnice do uległości, Rzymianie opracowali techniki atakujące umysł i ducha. Niewolnice mogły być zmuszane do oglądania torturowania innych kobiet, podczas gdy mówiono im, że ich posłuszeństwo może oszczędzić cierpienia współtowarzyszkom. Tworzyło to niemożliwe dylematy moralne, w których przetrwanie wymagało uczestniczenia w znęcaniu się nad innymi ofiarami. Niektórzy właściciele specjalizowali się w manipulacjach psychologicznych, które zaimponowałyby współczesnym przywódcom sekt. Przechodzili od skrajnego okrucieństwa do niespodziewanej życzliwości, tworząc traumatyczne więzi, które sprawiały, że niewolnice stawały się emocjonalnie zależne od swoich oprawców. Niewolnica mogła być bezlitośnie torturowana przez tygodnie, a następnie nagle traktowana z pozorną troską i obdarowywana drobnymi luksusami. Ten nieprzewidywalny schemat niszczył zdolność ofiary do zrozumienia lub przewidywania swojej sytuacji, pozostawiając ją całkowicie psychicznie zależną od kaprysów swojego pana. Rzymianie rozumieli, że nadzieja była bardziej niebezpieczna dla ich systemu niż rozpacz. Niewolnicy, którzy całkowicie się poddawali, byli mniej wydajni niż ci, którzy zachowywali wystarczająco dużo nadziei, by wciąż próbować. Właściciele starannie wyważali proporcje między łamaniem ducha a utrzymywaniem wystarczającej możliwości poprawy, by ich ludzka własność pozostawała funkcjonalna. Niewolnice mogły słyszeć, że mogą zasłużyć na drobne przywileje dzięki dobremu zachowaniu, ale te nagrody zawsze były tymczasowe i mogły zostać odebrane bez ostrzeżenia.
Programy hodowlane dla niewolnic ujawniają prawdopodobnie najbardziej wyrachowane okrucieństwo ze wszystkich. Właściciele nie zmuszali po prostu kobiet do przypadkowej reprodukcji. Rozwinęli skomplikowane systemy mające na celu maksymalizację jakości i ilości potomstwa niewolników, traktując ludzką reprodukcję jak hodowlę rolną. Niewolnice były oceniane pod kątem cech fizycznych, inteligencji i temperamentu, a następnie dobierane z niewolnikami, by produkować potomstwo o pożądanych cechach. Te programy hodowlane obejmowały szczegółową dokumentację śledzącą linię krwi przez pokolenia. Właściciele prowadzili genealogię swojego ludzkiego inwentarza z taką samą starannością, jaką poświęcali hodowli koni, notując, które połączenia dawały najsilniejszych pracowników, najatrakcyjniejsze niewolnice domowe lub najbardziej uległe osobowości. Niewolnice były oceniane nie tylko pod kątem ich natychmiastowej użyteczności, ale także potencjału do rodzenia wartościowego potomstwa przez cały okres rozrodczy. Wpływ psychologiczny na matki w tym systemie przekracza wyobrażenie. Były zmuszane do rodzenia dzieci, wiedząc, że te dzieci nigdy nie będą należeć do nich, mogą zostać sprzedane w każdej chwili i prawdopodobnie spotkają się z tymi samymi okropnościami, które one znosiły codziennie. Niektóre matki próbowały zabić swoje nowonarodzone dzieci, by oszczędzić im życia w niewoli, ale panowie przewidzieli to i często zakuwali ciężarne kobiety w łańcuchy w ostatnich miesiącach, by zapobiec dzieciobójstwu. Rzymscy pisarze medyczni dokumentowali techniki maksymalizacji reprodukcji niewolników z takim samym klinicznym dystansem, z jakim podchodzili do leczenia rannych gladiatorów. Opracowali diety i programy ćwiczeń zaprojektowane tak, by utrzymać niewolnice wystarczająco zdrowe, by mogły rodzić wiele dzieci przy jednoczesnej minimalizacji kosztów ich utrzymania. Te teksty medyczne brzmią jak podręczniki weterynaryjne, traktujące ludzi jako zwierzęta hodowlane, których wartość leżała wyłącznie w ich zdolnościach reprodukcyjnych. Dynamika społeczna w społecznościach niewolników była celowo zniekształcana przez ich panów, by zapobiec solidarności i buntom. Rzymianie rozumieli, że zniewoleni ludzie, którzy tworzyli silne więzi między sobą, stanowili większe zagrożenie dla systemu. Rozwijali strategię skłócania niewolników, tworząc hierarchię i rywalizację, które uniemożliwiały współpracę. Niewolnice były często zmuszane do donoszenia na siebie nawzajem, zgłaszając wszelkie oznaki nieposłuszeństwa lub buntu swoim panom. Ci, którzy dostarczali przydatnych informacji, mogli otrzymać nieco lepsze traktowanie, tworząc państwo policyjne wśród kwater niewolników, gdzie nikt nie mógł ufać nikomu. Kobiety, które były przyjaciółkami lub kochankami, były zmuszane do zdradzania się nawzajem, by przetrwać, niszcząc relacje, które mogły zapewnić pocieszenie w nieznośnej egzystencji. Zepsucie tych relacji sięgało nawet do zmuszania zniewolonych kobiet do udziału w karaniu współniewolniczek.
Kobieta mogła być zmuszona do biczowania własnej córki lub siostry, podczas gdy jej pan obserwował, czy nie pojawią się oznaki litości, które skutkowałyby surowszą karą zarówno dla ofiary, jak i kata. Te wymuszone zdrady miały na celu zniszczenie wszelkiego poczucia solidarności czy wspólnego człowieczeństwa wśród zniewolonych ludzi. Rzymianie zepsuli nawet relacje matczyne, zmuszając matki niewolnice do wybierania, które z ich dzieci zostanie ukarane, gdy dochodziło do przewinienia. Pan mógł przyłapać dwójkę niewolniczych dzieci na drobnym wykroczeniu i zmusić ich matkę do wybrania, które z nich zostanie pobite. Tworzyło to sytuację bez wyjścia, w których miłość stawała się narzędziem do zadawania tortur psychicznych całym rodzinom. Dokumentacja tych praktyk zachowała się w niepokojących szczegółach, ponieważ Rzymianie nie widzieli w swoim postępowaniu nic haniebnego. Prowadzili skrupulatne zapisy swoich metod, dzielili się strategiami z innymi właścicielami niewolników i pisali instrukcje o najskuteczniejszych metodach eksploatacji człowieka. Te dokumenty przetrwały do dziś w archiwach i bibliotekach, przechowywane jak każde inne historyczne zapisy, czekając na badaczy na tyle odważnych, by zbadać zdolność ludzkości do systematycznego zła. Ekonomiczne kalkulacje stojące za niewolnictwem kobiet ukazują prawdziwy zakres rzymskiego okrucieństwa. Panowie prowadzili szczegółowe analizy kosztów i korzyści różnych form eksploatacji, obliczając optymalną równowagę między natychmiastowym zyskiem a długoterminową produktywnością. Wiedzieli dokładnie, ile przemocy może znieść niewolnica, zanim stanie się zbyt zniszczona, by być użyteczną. I dostosowywali swoje okrucieństwo, by zmaksymalizować zwrot z inwestycji. Cesarstwo rzymskie trwało ponad tysiąc lat. Przez cały ten okres te praktyki kształtowały życie milionów kobiet, których imion nigdy nie poznamy i których historie nigdy nie zostały zapisane. Ich cierpienie zbudowało drogi, którymi wciąż się zachwycamy, sfinansowało architekturę, którą wciąż studiujemy i wspierało systemy prawne, do których wciąż się odwołujemy. Ale zrozumienie tych okrucieństw nie służy potępieniu współczesnych Włoch czy chrześcijaństwa. Chodzi o uświadomienie sobie, jak struktury władzy mogą wypaczać ludzką seksualność i zamieniać najbardziej intymne aspekty życia w narzędzia kontroli. Chodzi o pamięć o niezliczonych ofiarach, których człowieczeństwo zostało zaprzeczone przez samą historię. I chodzi o to, byśmy pozostali czujni wobec warunków, które pozwalają na rozkwit tak systematycznego odczłowieczenia. Dowody istnieją, czekając w archiwach i na stanowiskach archeologicznych na trzech kontynentach. To nie były starożytne praktyki z odległego świata. Ostatnie pozostałości rzymskiego niewolnictwa przetrwały aż do średniowiecza, a jego ramy prawne wpływały na prawo europejskie przez kolejne stulecia. Ta historia jest bliższa niż myślimy, a jej lekcje pozostają boleśnie aktualne do dziś.